Prawie 10 milionów złotych na inwestycje na terenie powiatu dębickiego. O rozstrzygnięciu wniosków złożonych na pozyskanie środków z puli Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych poinformowano podczas konferencji prasowej w Starostwie Powiatowym w Dębicy. Podczas spotkania z mediami najwięcej mówiono o finansowaniu dalszej budowy nowej siedziby Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy. Na ten cel udało się zdobyć aż 5 milionów złotych.
Budowa szkoły nie jest objęta w zasadzie żadnym dofinansowaniem, takim jak budowa dróg, budowa obiektów sportowych, budowa hal samych sportowych, czy jakichś innych inwestycji, na które można pozyskać środki z różnych źródeł, czy to krajowych, czy powiedzmy Unii Europejskiej, czy Urzędu Marszałkowskiego. Więc te 5 milionów, które otrzymaliśmy na budowę szkoły, to jest kwota 7 w zasadzie, bo pamiętajmy jeszcze, że pierwsza ta tarcza to było 2 miliony 90, więc łącznie otrzymaliśmy 7 milionów złotych. Przy inwestycji, która jest warta 26 milionów złotych, to jest kwota rzeczywiście niebagatelna i w zasadzie niemożliwa do uzyskania w żadnym innym programie. Więc paradoksalnie ta sytuacja z COVID-em i z tym wirusem powoduje, że będzie nam łatwiej wybudować tę szkołę, natomiast i tak oczywiście ona była zaplanowana w budżecie. Szkoła, tak jak wspomniałem, finansowanie posiada. Niezależnie od tego, czy byśmy dostali te 5 milionów, czy nie, byliśmy przygotowani na to, żeby jej realizację sfinansować. Natomiast to oczywiście ta kwota pozwoli tą szkołę zrobić szybciej na pewno i no bez takiego obciążenia budżetu, bo wiadomo, że to by się odbyło kosztem innych rzeczy, kosztem dróg, kosztem chodników. Także szkoła zaplanowana była, jak Państwo wiecie, na 2027 rok, jeśli chodzi o jej skończenie. Mamy rok 2020, jest w stanie surowym zamkniętym, z okna jej nie widać, bo jest las, ale ona tu niedaleko się mieści. No i w roku 2021 mamy zamiar ją oddać do użytku i wydać jeszcze na ten cel około 15 milionów złotych, z czego 10 mamy z zewnątrz, bo Refil to jest 7 milionów, Ministerstwo Sportu 3 miliony i 5 milionów środków własnych. Ale pan poseł wspominał, że to jeszcze nie koniec jest finansowania rządowego, pozostało jeszcze kilka miliardów, które rząd ma zamiar przeznaczyć, więc mam nadzieję, że będzie taka możliwość, żeby jeszcze częściowo z dofinansowania zewnętrznego skorzystać.
Druga co do wielkości część dofinansowania rządowego zostanie przeznaczona na poprawę bezpieczeństwa na terenie powiatu, to jest na budowę chodników w różnych jego częściach.
Miliony wsparcia na budowę chodników tylko i wyłącznie to jest olbrzymia kwota, która właśnie może spowodować, że dla mieszkańców powiatu dębickiego wybudujemy kolejne 7 kilometrów nowych Chodników, co znacząco poprawi bezpieczeństwo na drogach powiatowych. Wiemy, teraz każdy posiada kilka samochodów, ruch rośnie na naszych drogach, jakość tych dróg również podnosi się z roku na rok. No i musimy dbać również o bezpieczeństwo pieszych. Także ten program i te 4 miliony w sposób naprawdę znaczący przyczyni się do tego, żeby poprawić bezpieczeństwo na drogach powiatowych. Na 7 gmin powiatu dębickiego 4 gminy będą beneficjentami, także to zadanie będziemy też, chcę podkreślić, realizować wspólnie z gminami. W gminie Jodłowa, jeśli chodzi o budowę chodnika, to jest kilometr 700 metrów, w gminie Dębica na około 2 kilometry, w gminie Czarna to jest 1,5 kilometra w miejscowościach Grabiny oraz Głowaczowa, jak również w gminie Pilzno około 1,5 kilometra budowy nowych chodników.
Podczas konferencji nie zabrakło wyrazów uznania wobec determinacji samorządów w walce o dofinansowanie, ale i podziękowań wobec parlamentarzystów, których działania zdaniem władz powiatu były nieocenione w trakcie starania się o zdobycie środków.
Dzięki temu funduszowi, dzięki takiemu istotnemu wsparciu mogą być realizowane te inwestycje. Chciałbym w imieniu Rady Powiatu Dębickiego również, w imieniu, mam nadzieję, wszystkich radnych podziękować wszystkim, którzy wykazali ogromne staranie o to, ażeby te środki do naszego budżetu wpłynęły.
Pan starosta Piotr Chęciek pokazał mi tę szkołę w obecności ministra. Ja po raz pierwszy widziałem, jaki to jest obiekt, jaka to jest ogromna inwestycja. I dało się zauważyć od razu, że bez wsparcia naprawdę jakiegoś ministerialnego czy z jakichś programów operacyjnych nie ma żadnych szans tej szkoły ukończyć. To jest ogromne przedsięwzięcie. I tak naprawdę jest ta inwestycja oczkiem w głowie pana starosty, jak państwo słyszycie z konferencji prasowych, a doskonale się wpisuje w to, co brano pod uwagę przy rozstrzyganiu wniosków. Przy rozstrzyganiu wniosku brano pod uwagę kompleksowość inwestycji. Bardzo pasuje, część inwestycji zrealizowanych jest do ukończenia. Druga sprawa, ochrona środowiska i zmniejszenie emisyjności. Następna sprawa, pomoc niepełnosprawnych, to jakby drugi raz się wpisuje w koncepcję pomocy szkole. No i zabezpieczenie kryzysom takich między innymi jak kryzysy powodziowe. Czyli to oceniali przedstawiciele trzech ministerstw i przedstawiciele prezesa Rady Ministrów. Doskonale się to wpisało, ale muszę Państwu powiedzieć, że właśnie dzięki staraniom panów starostów, tu pana przewodniczącego i parlamentarzystów, można czasem akcent włożyć większy na określoną inwestycję i ten akcent jest widoczny.
Kontynuacja budowy Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy i budowa kolejnych kilometrów chodników to nie jedyne inwestycje, które zostaną zrealizowane dzięki środkom z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Z programu wsparcia skorzysta także gmina Jodłowa, która na realizację ponad 11 km sieci wodociągowej pozyskała 800 tysięcy złotych.